Samouczek dotyczący obsługi wkrętarki próżniowej do śrub niemagnetycznych. Włóż końcówkę śrubokręta do śrubokręta próżniowego. Zamontuj głowicę mocującą. Podłączanie wtyczki do źródła zasilania. Podłączanie tego końca kabla do śrubokręta. Podłączenie drugiego końca kabla do zasilania. Włóż ciszej przewód powietrza do generatora podciśnienia. Włącz źródło prądu, źródło powietrza i otwórz podajnik ślimakowy. Wkręty wychodzą automatycznie w linii z panelem obrotowym. Zbieranie śruby za pomocą śrubokręta próżniowego. Specjalnie zaprojektowana głowica mocująca do głębokiego otworu na śrubę. Dotyczy długich i niemagnetycznych śrub.